Eee, witam wszystkich serdecznie, pa, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony kłania wszystko po yo, jak widać dołączyłem tutaj do rozpoczętego meczu na mapie Empire. Jest to zwykły, najzwyklejszy Team Deathmatch, jest to broń F F R, tak, czyli D L C broń, widzieliście e, z jakiej paczki je dostałem, był ostatni filmik, a czy jeszcze e, w ostatnim miesiącu można by powiedzieć, e, filmik, gdzie rozpakowałem paczki i dostałem tą broń. Ta, akurat w tym gameplayu jeszcze nie mam wszystkich dodatków, które ja do tej broni potrzebuję. Mam tutaj refleks, e, czyli celownik, grip i quick draw. Tak, dokładnie tak to wygląda, więcej dodatków jeszcze nie miałem odblokowane w tym gameplayu, e, a więc z tymi musiałem grać, czy mi się to podoba, czy też nie. Wynik tego meczu będzie całkiem niezły, bo będzie osiemnaście do trzech, o ile się nie mylę, ale raczej nie. E, czyli K D sześć zero, very, very nice. Pod koniec gameplayu troszkę spokojnie się zrobi, bo przeciwnicy jak zawsze zresztą zaczną wychodzić, ale nie o ten gameplay sam sobie chodzi. A nie, to nie Team Deathmatch, to Fracture, ty patrz, powaliło mi się całkowicie. Sorry, wielkie, kurde, już na pewno tam z dwóch, trzech siedziało i <laughs> napisał mu komentarz, że zjebał. <laughs> A, zauważyłem przynajmniej. E, tutaj pistolet Rift, który też dostałem z paczki, próbowałem nim coś tutaj zdziałać, jeszcze nawet uda mi się zrobić killa dwa w tym gameplayu. Very nice, podniecająca sprawa, ale nie to jest tematem tego gameplayu. E, rzecz całkowicie inna. Um, ja mówiłem, znaczy mówiłem, wiecie, że powracam, tak? Powracam, już trochę tych filmików widzieliście. E, jeszcze mam nadzieję, że będzie wiele, wiele, wiele miesięcy, być może też lat, e, w takim tempie na tym YouTubie. Zobaczymy. Zależy praktycznie tylko od was. Um, no i trzeba oczywiście czymś ten kanał zapychać, tak? Trzeba też coś mieć, aby wgrywać na ten kanał, aby też to robiło jakikolwiek sens. Nie po prostu wgrywać jakieś byle jakie filmiki, e, które po prostu nikomu nic nie przynoszą, bo to wtedy oczywiście um, nic naprawdę nikomu nie daje, ani mi, ani wam, tak? I wtedy po prostu jest marnotrawstwo czasu, takiego czegoś nie lubię, nienawidzę, kurwa wręcz. E, tak to wygląda. A więc um, w mojej głowie jest wiele, wiele, wiele pomysłów i tak dalej. Oczywiście które z tych pomysłów się nadają na kanał, tego ja wiedzieć nie mogę. Być może coś mi się wydaje, o, to jest zajebiste, to u mnie będzie super funkało, to ludziom się będzie podobać, będą oglądać, lajkować, a, będzie zajebiste, a się później okaże, że nie, tak? A więc e, mam takie dwie, trzy, cztery serie w głowie, które chcę rozpocząć. I jedną z tych serii to jest to właśnie, e, co teraz za chwilę wam powiem. Tak, nie wiem, e, czy to będzie seria, która będzie dosłownie co tydzień, czy może co dwa tygodnie, czy po prostu całkowicie nieregularnie, czyli po prostu tak jak coś naprawdę e, fajnego w komentarzu się pokaże, tak wtedy będę kontynuował serię, coś w tym stylu. E, to zależy tylko od wyłącznie tego, jak to się przyjmie, jak wam się to będzie podobać.
i tak dalej. A więc e, ci, którzy oglądają mnie dłużej, bardzo dobrze wiedzą, że ja lubię em, na swój własny temat na różne rzeczy się wypowiadać, tak? I nie biorę nigdy sobie, że tak to powiem, kartki przed usta, tak? Tylko po prostu gadam prosto z gardła to, co mi na myśl wchodzi. Nie owijam w bawełnę, jeżeli sądzę, że, e, nie wiem, pan X Y jest pojebany, to po prostu tak też robię i mówię, że jest pan X Y pojebany, nie zwracając uwagi na jakiekolwiek konsekwencje, tak? E, tak zawsze było u mnie, już nie raz, nie dwa, do jakichś wielkich e, hejtów mnie na kanale to doprowadziło. Ja to mam w dupie, tak? Czy to e, ludzi jakiś tam bulwersuje, a innym się podoba. Po prostu samo w sobie. Jeżeli ludzie oglądają, to wiem, że jest to w jakiś sposób okej. E, czy ludzie pozytywnie, czy negatywnie na to reagują, to po prostu jest zależne na co dokładnie, tak? Czy na materiał sam w sobie, czy po prostu akurat na temat tego specyficznego filmiku. Chodzi o bardzo prostą rzecz. Seria bardzo tępą, bardzo łatwą nazwę będzie miała Daj temat. I to już w sumie też wszystko mówi za siebie. Czyli po prostu wy macie małe zadanie w komentarzu pod tym już gameplayem, tak? Od tego, że tak powiem, zacznie się ta seria dopiero. E, piszecie mi coś, o czym chcielibyście, abym nagrał materiał, tak? Czy to jest coś związane z kodem, z, e, związane z jakąś bronią, związane z jakimś strykiem, z jakąś mapą, e, z jakimś D L C, z jakąś nowinką, e, z, może z jakąś grą, która dopiero ma wyjść, czy cokolwiek. Czy też to, być może, nie wiem, jakiś youtuber, być może jakaś rzecz polityczna, czy cokolwiek. Dosłownie wy siedzicie przed monitorem, wy chcecie oglądać coś, co was interesuje, tak? A więc wy piszecie mi po prostu w komentarzu, co by was interesowało, abym ja swoje zdanie na ten temat powiedział. Od razu podkreślam, liczcie się z tym, że właśnie ja zawsze mówię wszystko po swojemu, tak? Jeżeli ja sądzę na jakiś temat um, lub mam zdanie na jakiś temat całkowicie inne od tej osoby akurat, która chce coś wiedzieć, to po prostu ma problem. Będzie musiała słuchać e, moich, że tak powiem, wyrażeń na ten e, temat e, w taki sposób, jak ja o tym sądzę, nie patrząc na to, czy tej osobie się to podoba, czy nie. Więc, e, nie wiem, głupi przykład, ktoś chce, abym wypowiedział się na temat Trumpa, tak? Donald Trump. I przykładowo, teraz tylko przykładowo, ja bym powiedział, Trump jest zajebisty, ale akurat ta osoba, która ten temat dała, jest przeciwko Trumpowi i też wychodzi przykładowo sama z siebie z wniosku, że też ja bym musiał być tego zdania i po prostu dlatego chciałaby, żeby na YouTubie był gdzieś taki materiał, gdzie ktoś się wypowiada przeciwko niemu, a akurat się okazuje, że jestem za. Tak? I wtedy ta osoba jest niezadowolona z tego, że sama wybrała taki temat. E, z tym się musicie liczyć. Ja po prostu wydajecie mi temat, ja sobie z tych tematów szukam coś, gdzie sądzę, że mam też coś do powiedzenia, tak? Bo wiadomo, że jest dużo tematów, gdzie ja sobie jakoś zdania albo nie zbudowałem, a nie chcę też na szybko budować sobie jakiegoś zdania, byleby jakieś tylko wypowiedzieć, tylko po prostu będę patrzył te tematy, zobaczę, mówię, o! Na ten temat mam swoje jakieś zdanie, coś o tym już się zastanawiałem kiedyś, na ten temat chętnie się podzielę z resztą ludzi, tak? Coś w tym stylu.
A więc użyjcie trochę fantazji i dajcie mi temat. Będzie też druga seria, która będzie dość podobna, ale na to będzie osobny materiał. I też już od razu zaczynając od tego, gdzie ja samemu całkowicie będę, że tak powiem, swoje pięć groszy dodawał do jakiegoś tematu, co się dzieje, tak? Jeżeli ja coś jest, co ogólnie, nie wiem, z, w ostatnich dniach przykładowo z moją kobietą gadałem, bo coś mnie denerwuje na świecie, czy cokolwiek, to wtedy ja po prostu będę robił taką pewną serię, gdzie ja po prostu swoje pięć groszy do jakiegoś tematu daję. To całkowicie osobne. W tej serii daj temat, wy wybieracie, o czym ja gadam i po prostu ja z tego sobie wyszukuję, bo wiadomo, że nie każdy komentarz mógłbym nagrać materiał, to wtedy musiałbym siedzieć tygodnie przed monitorem, aby tylko tą serię kontynuować i tak jakbym nagrał te materiały, pod każdym z tych materiałów kolejne dwadzieścia komentarzy, to bym się zesrał. E, tak, a więc mówię, coś, gdzie będę miał jakiś temat na, te, na, na ten coś, co ludzie mi e, zaproponują, to wtedy będę nagrywał materiał. A więc grzać klawiaturę, pisać, co byście chcieli z moich ust usłyszeć, jaki temat by was interesował, moje zdanie na jakiego tematu i bardzo chętnie się tym zajmę. To jest seria Daj Temat i teraz wasza kolej. Ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca, jak zawsze zapraszam do następnego razu. Jać!